Elżbieta Krystek-Jones Łaciata krowa. Pewna biała krowa czarne łaty miała i je przemalować bardzo, bardzo chciała. Będzie mi do twarzy w kolorowej skórze. Mniejsze łatki żółte, a różowe duże. Do fryzjera raczka zaraz się udała, lecz w długiej kolejce poczekać musiała. Jeż przyszedł na jeża nastroszyć fryzurkę. Pudel nakręconą grzywkę miał na rurkę. Baran się ogolić przybył wcześnie rano. Kucyk chciał kokardę w ogon zawiązaną. Krowa ze znudzenia głośno zaziewała i z długiej kolejki już się wycofała. W kolorowych łatkach nie będę już sobą. Czarne, eleganckie są moją ozdobą. Wróciła na łąkę, świeżą trawkę żuła. W swojej własnej skórze najlepiej się czuła.